Nie.
Kurwa, jedziemy dzisiaj ze szmaciarzami.
Pokaż.
No. Pokaż brzuch, brzuch pokaż.
Wrocław wszystkich rozpierdoli, kurwa, na maksa.
Męska. Tutaj, Dudi.
Jedynych sześćdziesięciu pięciu zawodników do rozjebania. <laughs>
<laughs>
Po trzydzieści na, po trzydzieści na łeb.
Micha na drogę musi być.
<laughs> To tak statystyki są.
Drugi, żeby nie
Dobrze,
Pokaż te batony do
było.
dobrze, dobrze, że
kamery, kurwa.
Tak.
statystyki są po naszej stronie, kurwa.
Wysyp, wysyp te batony, mi kamera nakręci, niech zobaczy, kurwa.
Tak, zaraz będą batony. Trzy. Cztery.
To nie.
Chcecie tak wyglądać, to trzeba trzymać michę.
O, Dudi, jego chujowa forma, trochę się zalał chłopak.
Pięć. Tak. Pięć, a dwa biorę na zawody.
A tu mamy dietę, kurwa. Żarcie na tłuszczówce, sama karkóweczka, kurwa, bez niczego.
I później proszę na, na drogę.
Bez węgli, bez kurwa.
Pamiętaj, jak nie masz diety na sto
Ryży, bez niczego, kurwa.
Tu jest sześć porcji mięsa, sześćset gram kurczaka, trzysta gram łososia.
procent, nie masz formy, kurwa.
Będzie podzielone po sto pięćdziesiąt na posiłek.
Ładnie pachnie.
Mamy sześć posiłeczków, ale to dopiero po zawodach.
Co mówiłeś?
Jak nie masz diety na sto procent, kurwa, nie masz nic.
Tak?
Otóż to.
Nie masz, nie masz takiego brzucha.
Ty, ale w tłusty czwartek można wpierdalać, słyszałem, pączki.
No.
I rurki z kremem.
Ja wpierdalałem szesnaście. <laughs>
Ja pierdolę, stary, ja po dwóch bym się żygał, pa.
Tu pokaż mój zestaw na drogę powrotną. Tak, żeby nie było, żeby nie było tak, ale najpierw pełnowartościowy posiłek, a później dopiero
Paryskie są zajebiste.
Tak.
słodycze. Nie ma kurwa nawet.
Ale jeszcze medal musi być, wiesz, na szyi.
Medal to dopiero się dowiemy na scenie, tak, ja nic nie prorokuję.
Ale ważne, że jest forma najlepsza i...
Ale biceps kurwa jest, jest forma jest. No nie zatrzymaj mnie.